Dziś pierwszy dzień egzaminów maturalnych. Na pierwszy ogień jak zwykle poszedł język polski. Sprawdziliśmy, jak z tym przedmiotem poradzili sobie tegoroczni maturzyści z Wysokiego Mazowieckiego.
No dobra, to powiedz, jak poszło, jak pierwsze wrażenia.
Dobrze, wydaje mi się, że jest całkiem w porządku wszystko ogólnie. Podoba mi się strasznie temat drugi.
A jaki był?
Jak słabe decyzje bohaterów wpływają na ich dalszy los.
Aha.
To w, porz- w porządku było, użyłem lalki, tanga, zbrodnia i kary i przedwiośnie.
No, trudna nie była.
Mhm.
Była taka pośrodku. Mam nadzieję, że będzie dobrze i czekamy na wyniki.
Jaki temat, o czym pisałeś?
O źródłach nadziei w trudnych czasach.
Na czym bazowałeś?
Odwołałem się do dżumy i do zbrodni i kary.
Yy, no średnio, średnio. Myślę, że trzydzieści procent będzie, może pięćdziesiąt procent.
Yy, ale średnio która część gorsza?
Która część gorsza? Wydaje mi się, że ta pierwsza, bo tematy rozprawki nie były takie złe.
Mhm. A który temat z rozprawek wybrałeś?
Yy, Wybrałem drugi, czyli jak, jak zła ocena sytuacji może wpłynąć na życie człowieka.
Mhm. I na czym bazowałeś?
Yy, oparłem się o Adama i Ewę, o rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty.
Pierwsza część prosta, ale już rozprawka, tematy były skomplikowane, tak uważam, że niby się dało jakieś lektury dobrać, ale tak, żeby argument, no to już ciężej.
Mhm. A który temat wybrałaś?
Drugi.
Mhm. I o czym pisałaś?
Yy...
No, w sensie na bazie jakich lektur?
To, to się te, tego nie przyznaję, <laughs> lepiej nie. Ale to był temat właśnie tam o błędnej opinii, no to się coś dało w tych lekturach znaleźć.
Mhm. A pierwsza część mówisz w miarę do przyjęcia.
Tak, pierwsza część właśnie była zadziwiająco prosta. Te, y, ten język polski w użyciu był bardzo prosty.
Ogólnie poszło dość dobrze. Zadania nie były jakieś trudne. Dosyć takie łatwe były.
A jak wypracowanie?
Prosto poszło. Około dziewięćset słów to tak standard u mnie to.
Mhm. A który temat wybrałeś?
Drugi.
No.
Nie wiem, czy mogę mówić, ale drugi.
Można już, <laughs> można, już teraz możesz śmiało.
E, jak wpływa ocena na życie człowieka?
Mhm.
Błędna ocena sytuacji.
I yy, na czym się opierałeś?
Na lekturach i przykładach z historii świata współczesnego.
Było okej, nie była taka trudna, jak się zdawałem, jak się zdawało.
Mhm. A który, który temat wybrałeś?
E, Pierwszy, z nadzieją był, nie pamiętam dokładnie jak się...
Mhm. I na czym się opierałeś?
Na lalce i na tangu.
Średnio, naprawdę. Trudne było.
No właśnie, co było y, trudniejsze? Pierwsza część, wypracowanie?
Wypracowanie chyba. Moim zdaniem wypracowanie.
Mhm. A który temat wybrałaś?
Pierwszy.
I na, na czym bazowałaś też opowiedz.
O e, nadziei w trudnych sytuacjach.
Mhm. I na czym się oparłaś? Na jakich lekturach?
E, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, Dżuma. E, wzięłam jeszcze tatuażystę z Auschwitz i Kamienie na szaniec.
W miarę dobrze.
Tak?
Maturkę dosyć na rozsądnym poziomie, jeśli można tak powiedzieć.
Mhm.
Oczekiwać tylko na wyniki.
A który temat w waszym przypadku?
Pierwszy o źródle nadziei.
Mhm. I na czym y, bazowałeś?
Na zbrodni i karze, na roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym i z lektur podstawowych to chyba raczej tyle.
Mhm.
Ja głównie bazowałem na Potopie, też nawiązałem do rapera. <laughs> To taki, taki dosyć backgroundowy raper, ale to mniejsza o to. Jeszcze głównie bazowałem na życiu, jeszcze na, woj- na drugiej wojnie światowej odwoływałem się do tego tematu, że nadzieja głównie była potrzebna dla żołnierzy podczas drugiej, podczas samej wojny.
Mhm.
Ja to się odwoływałem do drugiego tematu, że błędy w sytuacjach wpływają na człowieka. No to się odwołałem do lektur tych wojennych, do człowieka, że człowieka zlagrowanego i tak dalej. Pan Tadeusz. I się w sumie jeszcze się odwoływałem do Wesela.
Mhm. A powiedzcie mi, jak ta y, pierwsza część?
Yy, nie było złe. Teksty przyjemne, test też w miarę okej.
Tak?
Test, no, test to w sumie dla mnie była prostsza rzecz niż samo wypracowanie, bo ja do wypracowania nie mam aż tak głowy.
Bez komentarza.
Miejmy nadzieję, że dobrze. Dowiemy się po wynikach, ale moje odczucia po maturze są bardzo pozytywne.
Ale twoje odczucia?
Oby tak dalej, no a przekonamy się po wynikach, jak, tak naprawdę poszło.
jak A jak ocenisz trudność y, egzaminu z języka polskiego?
Nie można powiedzieć, że był trudny, ale i na pewno nie był łatwy. Poziom myślę, że był bardzo wyważony co do tego, czego uczyliśmy się przez cztery lata, więc czas pokaże, co będzie, jak dostaniemy wyniki.
Pierwsza część gorsza, druga, czy jednak to, znaczy pierwsza, czy to wypracowanie?
Myślę, że pierwsza, bo w pierwszej było pewne zaskoczenie, dużo było nauki o języku, to się chyba tak nazywa, czyli różne te epitety, czasowniki i tak dalej. Więc myślę, że pierwsza, chociaż też nie była jakoś nie do napisania.
A jak twoja rozprawka? Który temat wybrałeś, na czym bazowałeś?
Temat wybrałem pierwszy, to były źródła nadziei w czasach trudnych dla człowieka. No i skupiłem się głównie, jako główne dwa, dwie lektury, to skupiłem się na Przedwiośniu i Potopie, a moimi kontekstami był Konrad Wallenrod i Dziady, część trzecia.
Wrażenia po maturze myślę, że bardzo dobrze, myślę, że wysoki wynik. Eee... Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, jestem zadowolony z tego, co napisałem.
A właśnie, powiedz mi, na który temat pisałeś wypracowanie?
Na temat drugi, jak błędne ocena sytuacji może wpłynąć na, na życie człowieka.
Na czym bazowałeś?
Na lalce. Starałem się bazować na, na decyzji właśnie podjętej po, po zdradzie.
A powiedz mi jeszcze ta część y, pierwsza, tak? Jak, jak poszła, jak ją ocenisz?
Część pierwsza myślę, że poszła całkiem, całkiem nieźle. Spodziewałem się cięższych pytań, ale byłem mile zaskoczony, więc jestem też zadowolony z pierwszej części.
No w miarę dobrze, spodziewałem się, że będzie gorzej.
Tak?
Tak.
Myślałeś, że będzie trudniejsza?
Tak, spodziewałem się trudniejszej, ale pierwsze te pytania z tekstem ogólnie łatwe, takie w porządku myślę. No na wypracowanie też myślałem, że będą trudniejsze tematy.
Mhm. A co wybrałeś y, na rozprawkę?
Yy, pierwszy temat.
Mhm. I na czym bazowałeś?
To no głównie odniosłem się do przedwiośnia. Yy, odniosłem się też do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. No też wspomniałem o micie, o Demeter i Korze i... I coś jeszcze było, nie pamiętam.
Ale ogólnie wrażenia pozytywne?
<laughs> Pozytywny, tak.
Chyba dobrze.
Tak? Który temat wybrałaś?
E, ten pierwszy o nadziei.
I na czym bazowałaś? Co, co, jakie lektury sobie wybrałaś?
E, pieśń o Rolandzie i ogólnie się odwołam do chrześcijaństwa, e, z mitologii Orfeusza i Eurydykę i, i do Antygony.
A powiedz mi, jak ogólnie ocenisz? Trudna była?
E, myślę, że była łatwiejsza niż próbna.
Mhm.
Nie było najgorzej.
Ta, całkiem sprawnie, fajna maturka była, tematy też spoko. No i poszło.
Na który temat pisałeś?
E, na pierwszy.
Mhm. I na czym bazowałeś?
Bazowałem na lalce, mm, trochę na e, Proszę Państwa do gazu i też przywołałem jeden film, który oglądałem.
Mhm.
Mhm.
A jak ocenisz tą pierwszą część?
Pierwszą część? Mm, takie ogólnie te teksty były takie trochę dziwne, musiałem powtarzać się bardzo, no ale jednak dało się tam coś zrozumieć, no.
Mhm. Czyli ogólne wrażenia?
Jestem pozytywnie na, na to nastawiony.
Mm, Bardzo dobrze. No, fajna rozprawka, nie ciężka. Pierwszy temat przynajmniej, bardzo fajny.
Mhm.
Moje lektury mogłem się odwołać, więc spoko bardzo.
I do czego konkretnie się odwołałeś?
Do roku, e, do innego świata przede wszystkim, do tanga. No, taki bardzo, bardzo tragizm przedstawiłem tam w tej rozprawce, bo raczej y, tam było o tych losach, czy jakichś tam e, próbach nadziei i to wszystko spływało na panewce zawsze, więc w ten sposób no to do tego wszystkiego się przygotowałem.
Mhm. A jak pierwsza część? Trudna?
E, Pierwsza część spoko, bo był plakat z roku, który przeczytałem w pełni, więc e, jak najbardziej dało się całkiem ciekawie odwoływać. A oprócz tego to wydaje mi się, że większość rzeczy dało się już wcześniej mieć, czy przerabiać w jakikolwiek sposób.
Czyli wrażenia ogólnie?
Ogólnie pozytywnie, bardzo pozytywnie. Mimo że bardziej matematyczną głową jestem, to myślę, że naprawdę nie mrawy, nie słaby wynik się wykręci.
Mm.
I myślałam, że będzie gorzej, się pozytywnie zaskoczyłam i że raczej będzie dobrze wszystko. To także jestem w pozytywnej myśli.
Mhm. No, może zaczniemy od tej pierwszej części, jak ją ocenisz?
Yy, myślałam, że będzie gorzej. Wyjątkowo dobrze poszło wszystko. Jakby takie było jasno, przejrzyste, że zadania były wiadomo, o co chodzi.
Mhm. A odnośnie wypracowania, jaki temat wybrałaś, na czym bazowałaś?
Yy, bazowałam na lalce, na zbrodni karze i na Macbecie, a wzięłam temat o E, czy jakby działania mają wpływ na naszą przyszłość? Błędna ocena sytuacji.
trzydzieści procent będzie.
Tak?
Pozytywnie.
Pozytywnie, w miarę łatwy, da się zdać. Także pozytyw jakiś.
Jesteśmy dobrej myśli.
Okej, powiedzcie mi, y, jakie wypracowania wybraliście, do czego się odwoływaliście?
No, drugi temat i do lalki i zbrodni kary się odwoływałam.
Ja też drugi temat i do lalki i do mitologii.
Ja wziąłem pierwszy temat, odwołałem się do zbrodni i kary i do Biblii? Tak, do Biblii się odwołałem, no.
Ja już też nie pamiętam.
Ja wybrałem pierwszy do Biblii, jako do Księgi Hioba, do, do, do Dziadów części trzeciej i do Konrada Wallenroda.
A coś o części pierwszej, taka łatwa, przyswajalna?
E, tak.
Tak. <laughs> Te teksty o kosmosie w porządku były bardzo spoko.
Tak, no teksty o kosmosie fajne, przyjemne w miarę do czytania, nic trudnego. Ta druga część taka trochę zawiła, trochę pogmatwana, ale nie było źle.
No właśnie fajne było to, że nie było jakoś tak nagmatwane w tych tekstach, dało się zrozumieć od razu, co tam było w tych tekstach i te odpowiedzi na pytania, a ta druga część też w sumie nie taka zła była. Takie fajne lektury.
Bardziej y, stresował Cię dzisiejszy polski, czy jednak jutrzejsza matematyka?
Bardziej jutrzejsza matematyka.
Przed matematyką, szczerze mówiąc. Mhm. Bo wydaje mi się, że polski to nie trudno, bo jakkolwiek chodzę do szkoły, więc wątpię, że cokolwiek może źle pójść.
Czyli wrażenia pozytywne.
Tak jest.
Bardziej przed polskim, bo z matematyki raczej celuję wysoko, a z polskiego raczej w trzydzieści procent.
Polskim się stresowałam, że wezmę i napiszę kardynała, ale chyba się obejdzie bez.
Ja się w ogóle nie stresuję. Ja jestem przygotowany. Pewność siebie jakaś jest, że się zda, więc bez problemu.
Chyba jednak przed polskim miałem trochę większy.
Tak?
Tak.
Ale ogólnie wrażenia jak swoje tak podsumujesz?
Myślałem, że będzie gorzej, ale da się opanować stres.
Polski zdecydowanie.
Tak?
Tak.
Ale ogólnie bardzo zestresowana?
Nie, nie, ale no stres jest, wiadomo.
Matematyka chyba będzie bardziej stresująca. Polski to tak spokojnie.
Dla mnie polski to naj, najwięcej stresu spożył. Z dnia na dzień już będzie coraz mniej.
Mhm.
Ogólnie cała matura.
Stresująca?
Bardzo, zwłaszcza matematyka, ale wierzę, że jakoś się uda poradzić sobie z tym problemem.
Jednak większy przed matematyką, szczególnie w moim przypadku, jeżeli tej matematyki bardziej potrzebuję na studia, więc, więc przed matematyką stres większy, chociaż yy, miejmy nadzieję, że nie będzie, nie będzie jakaś bardzo trudna.
<laughs> Stresu nie ma, ale też nie ma zbytnio wysokich aspiracji, więc, więc myślę, że się równa.
Nie, dzisiaj, dzisiaj. <laughs> Już, już teraz z górki będzie po tym polskim.
Jednak jest przed, nie ukrywam, przed matematyką, bo jest mi bardzo obca. <laughs> Jest słabo mi idzie, także no Bardziej obawiałem się matematyki, tak przed polskim dzisiaj taki luz jest.
Jak już stres, to raczej przed dzisiaj. Całe szczęście z dnia na dzień będzie ciągle matura, więc myślę, że mniej czasu na stresowanie będzie i dzięki temu wszystko pójdzie tak pod rząd na raz.
Jakoś nie było stresu, matematyka też raczej podstawa nie, dopiero rozszerzenie będzie bardziej stresujące.
Nie, to dzisiaj stres, bo jednak wszyscy z matfiza jesteśmy, to matematyka łatwiejsza jutro.
Tak, tak.
<laughs>
Jutro, jak to będzie prostszy dzień do napisania i jutro już w najmniejszym stresie, dzisiaj najgorszy dzień już za nami, tak.
No, nie dość, że poniedziałek to jeszcze matura z polskiego.